No i gonitwa się rozpoczęła troszkę z zawahaniem, ale szybko wychodzi Sekretariat drugi na prowadzenie. Na drugim miejscu Santos. Dalej Gracja, następnie Atlanta i w odstępie Asuan. tysiąc czterysta metrów do słupa. Sekretariat drugi, Santos, Gracja, dalej Atlanta, Asuan, ale te dwa konie już nieco, nieco w odstępie. I w tej chwili zrobiły nam się dwa wyścigi. Sekretariat, Gracja i Santos z przewagą te trzy konie, w odstępie kilku długości Asuan i Atlanta. No, w tej chwili bardzo ładnie poprawiła Gracja przy kanacie, ale tam też Santos mocno, mocno teraz poprawił swoją pozycję. Odpada po mocnym rozpoczęciu Sekretariat. Na trzecim miejscu w tej chwili galopuje Asuan, a chyba za chwilę też do Sekretariata doskoczy Atlanta. I konie wychodzą na prostą z przewagą Santos, na drugim miejscu Gracja. Santos, Gracja, e, Asuan, Atlanta, na ostatnim miejscu galopuje Sekretariat drogi. I dowolnie z przewagą, e, jeszcze dwieście metrów do słupa, ale przewaga olbrzymia e, Santosa. No i za chwilę koń powinien zameldować się na słupie. Santos wygrywa gonitwę. Na miejscu drugim Gracja, trzeci Asuan, dalej Atlanta i ostatni kończy Sekretariat.